Dzień dobry widzowie. Już ja będę nagrywała teraz. Także witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak widzicie, doszłam do siebie dość szybko i sprawnie. Także tym wszystkim, którzy życzyli mi źle, nie wyszło. Jednak są inne moce nad nami, nie tylko Wasze złorzeczenie. Zapraszam na filmik. Więc tak, w dniu dzisiejszym, słuchajcie, wstawiłam sobie pranie, pościągałam całą pościel, bo trzeba wymieniać dość często pościel. Ja staram się wymieniać tak średnio raz na 2-3 tygodnie, zależy. Wypadałoby może nawet co tydzień, nie wiem jak Wy często to robicie. No ale przed świętami wiadomo, do poprawki, tym bardziej, że to po chorobie to wszystko do prania porządnego. I co jeszcze zrobiłam? A, ogarnęłam sobie trochę kuchnię, wyczyściłam pralkę. Jak chcecie, to mogę Wam pokazać, jak się czyści pralkę. Odkręcamy filtr dolny, wyciągamy szufladę do wypucowania i kupiłam takie dwie specjalne tabletki, które wrzucamy w bęben, wiecie, i włączamy pranie na 90 stopni. Opinie miało takie, że piana idzie aż szufladą. Nie chce mi się w to wierzyć, bo ja zrobiłam to u mamy i mama mówi, ja nie widziałam, żeby w szufladzie była piana, więc pewnie nie ma. Ale tam pewnie ten kamień, wiecie, schodzi i tak dalej, i tak dalej. Raz na pół roku czy rok taki zabieg można poczynić. Te tabletki kosztują niewiele, bo chyba 6 zł za dwie, bo lepiej dwie tak dla pewności wrzucić w bęben. No i teraz mi się wyprało pranie, przełożę je do suszarki i pokażę Wam, co robię z pralką.
Do czyszczenia pralki będę używała taką sodę. Ja mówię tutaj, wiecie, o oknie, <laughs> o oknie, tych gumach i tak dalej. W środku troszkę wymyję. Przeczyszczę sobie szufladkę. Filtr mam czysty, bo odkręciłam. A teraz jest po praniu, wiecie, zawsze trochę wody tam jest, więc nie będę Wam tego odkręcać, ale sobie raz na jakiś czas to ogarnijcie. Jeżeli macie bardzo zapuszczone, wiecie, bo to kamień i tak dalej, spróbujcie gąbką magiczną, ona się spisuje do bardzo dużo rzeczy. Albo zwykłą gąbeczką. Zaraz zobaczymy, co to nam pomoże.
Nie będę się nad tym skupiał.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying.
Słucham.
You better loosen your belt.
Przyrodę.
Drinking hot wine by the fire, don't care of anything
Proszę.
Zaczynanie przyrodą.
else.
Wyczyściłam, słuchajcie, sobie okno, te gumy wszystkie. Teraz wleję troszeczkę mleczka do bębna, wyszoruję i dopiero tabletki i pranie, nie?
It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas. Outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said, I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow.
To by trzeba jeszcze widzieć, co tu pisze. Naprawdę. Słuchajcie, do czyszczenia pralki w środku kupiłam takie dwie kapsułeczki z tej firmy. Chyba 6 zł za nie dawałam. Trzeba je wyjąć z folii, wrzucić do bębna i włączyć pranie. Chyba na 90 stopni, no. Na 90 stopni. <coughs>
Lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year. Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend.
Tak ten, już? <laughs> Słuchajcie, tamto pranie to już się wyprało, jest w szafach. Bo z tą suszarką to jest szybciej jak ze mną. Ona wysuszy i jak ja ją szybko rozpakuję, poskładam, to ja nie mam prasowania. Zwłaszcza, że pościele kupuję czy ręczniki, no takie, że one tam nie potrzebują zbytnio, żeby nad nimi się ten. To mi bardzo pasuje. No to mamy następne pranie.
Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas. Outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
To włożymy.
Sprytne chusteczki wybielające. Wyłącz może ten wiatrak, bo on tu chodzi i niepotrzebnie tu chodzi.
Tak. Jaki wiatr.
Tamten.
Tak?
No oczywiście.
Ja go nie słyszałam.
No bo chodzi suszarka.
Na oko wszystkiego, bo ja tak mniej więcej wiem, ile to jest 150 gram, bo kiedyś zważyłam sobie.
Mhm. Kolejne pranie. Dzisiaj cały dzień sprzątania łazienki, cały dzień prania, suszenia, prania, suszenia. Dobrze, że jeszcze nie trzeba prasować.
No, firanki i zasłonki to już trzeba, nie?
No, no.
Bo ja to na delikatne pranie wstawiam, bo to jest wszystko z okna. A i teraz skarpetka się zawieruszyła. To zrobimy na 30 stopni, bo inaczej to by było żółte. Mój ulubiony płyn, słuchajcie, do płukania, Lenor niebieski, to pewnie dużo z Was lubi go. I jeszcze Wam mogę polecić do tekstylnych rzeczy taki odświeżacz. Wiecie, jak pościel, zasłonkę trzeba, jak jest na przykład czysta, ale jest taka nieświeża, no to można ją spsiuknąć takim czymś.
Tu już się ładnie wyprało. Zobaczcie. Prosto z tego. Prosto z suszarki do półeczki. Nie trzeba, tak jak kiedyś. Kiedyś musiało wszystko tutaj wylądować na suszarce. Dosłownie wszystko. To nie jest tak, że ręczników się nie prasowało, bo się prasowało. A dzisiaj się nie prasuje, ale to jest potrzebne, żeby wyłożyć firanki, bo nie...
Nie mogę ich suszyć. One mają elementy metalowe.
No właśnie.
<coughs> Duże. To po pierwsze, a po drugie jest na metce, że nie wolno suszyć w suszarkach bębnowych. Mogłyby się skurczyć, zniekształcić, no i dlatego.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold.
Jak pachną?
Jak pachną?
Bardzo ładnie. W tym piorę, słuchajcie, czarne.
Czuję.
<laughs> Czujesz trochę?
No.
Trochę. Ja już czuję.
Dużo czuję. Jak mi się sztachnął, to...
No, to chemia, nie?
No.
Zawsze daję dwie te kapsułki, bo jednej bym nie wierzyła. Ale ja używam te. Nie wiem, czy są najlepsze. Kiedyś miałam płyn. Teraz akurat kupiłam takie Falcia Azzurra. Bardzo dobre opinie ma, jeśli chodzi o kolory.
Włoskie?
No, ja lubię tą serię Falcia Azzurro. A akurat czarne piorę w tych kapsułkach.
Dość dobrze puszczają. Nie zauważyłam nic, żeby tam były ślady proszku czy coś takiego, więc kupuję, bo mało miejsca zajmuje, nie? Takie te...
Mhm.
No, także ja, słuchajcie, lekko się oprałam, ale miałam chyba 5 pralek. Jak człowiek jest długo chory, to później tak jest, że się nazbiera. A oni nie żartują, brudzą.
Tak jest. Oni wszyscy brudzą.
I nie żartują.
I nie żartują, tak jest.
Pranie... Jeszcze nagrywasz?
Cały czas.
Dobra. Bo może nie wiecie, ja sortuję pranie tak na białe, jasne kolory, ciemne kolory i czarne. I to jest najlepszy podział. Także jakbym miała doradzić, to to jest najlepszy podział.
Za dużo sortowania. Ja bym podzielił na białe, kolorowe i czarne.
No, ja wiem, ale to nie jest dobre, bo później się wybarwiają i szybkie zrobimy płyn.
Mhm. Ile trwa szybkie?
Szybkie będzie trwało godzinę 8.
Mhm.
Bo to nie są brudne rzeczy, to są po prostu nieświeże rzeczy.
One są czarne, nie trzeba jej dobrze prać, tak?
Nie, nie, są nieświeże.
<laughs>
Nie, już nie mamy dzieci, które plamią, nie?
No tak.
Kiedyś to...
Jeszcze nie mamy dzieci, które plamią.
Już urosły.
Mhm.
Start.
Słuchajcie, Igor coraz więcej je i jakbyście ktoś go chcieli, to byśmy chętnie go oddali. Bo niedługo pójdziemy z torbami normalnie.
No.
A co jest?
Co je?
I mówi, że mu bardzo smakuje.
No smakuje mu, smakuje. No może by mu dawać, nie wiem, chleb z czosnkiem, może by mu nie smakował.
Przestało smakować.
<laughs>
A jeszcze mówi tak, nie chcę z suchą krakowską, bo się ciągnie.
Ej.
Sucha krakowska się ciągnie.
On zamiast taką przyjdzie na mnie, nie?
Mhm. Mhm.
Ja mówię do niego i pytam się, co jesz? A on Fortnite'a.
Fortnite'a je?
W Fortnite'a, bo pomyślał pewnie, że
A. W co grasz?
Zapytała, w co gra.
Sushi Donia wyjada. Ostatek sushi Donia wyjada.
Ostatkiem tchu.
Ostatkiem tchu wyjada ostatek sushi.
Kto włączał zmywarkę?
Ja.
Włożyłeś kapsułkę?
Nie ja włączałem. Nie ja. Ja pomyślałem sobie, że ja, ale nie ja. Naprawdę.
Nie, no była kapsułka.
Nie ja, nie ja.
Czasami mam wrażenie, jak coś jest nie tak niedomyte, że jakby kapsułki nie było.
Tak? No może.
No, dosyć czarny.
Nie ja, bo ja wiem, że
A na ile wstawiasz?
no na godzinę 50 coś.
No i bardzo dobrze. Bo na 30 minut to cudów nie będzie.
Bo jakbyś stawiał inaczej, to...
Część, bo ja włożyłem część wczoraj, a dzisiaj ktoś musiał, ty załadowałaś resztę.
Tak.
To chyba, że ty byś musiała zapomnieć.
Ja to zawsze robię na automat. Nie wiem, ile to jest godzin, ale na automat zawsze biorę.
Na automat?
Mhm.
Tak, nie do końca.
Jak na automat, ty?
No automatycznie. Bo tu jest taka prędkość, taki program.
No jest auto, ale nie pisze ile godzin wtedy.
Piszę, no co nie piszę.
No ona mówi, że nie pisze.
Godzina co?
No, godzina coś, no to dobrze.
Nie powiedziałam, że nie piszę.
Powiedziałaś. Nie kłam.
Okej.
Nie cygań.
Okej, już nie kłamię.
<laughs> O! Ale kaszel mam.
Człowieku. Człowieku, to musisz jeszcze raz wymyć. To nie.
Przyszłam tutaj na to zrobić sobie kawę.
Kawę! Po tej godzinie sobie przyszłeś, więc chyba cię boli.
Chyba z mlekiem.
Paznokieć cię boli chyba.
Chyba kawę z mlekiem.
Mnie to boli rzęsa.
I nie mam nastroju.